Niektórzy będą chcieli ukryć tę modlitwę przed tobą, ponieważ gdy ją odmówisz, żadna negatywna energia nie będzie w stanie cię dosięgnąć. Czy kiedykolwiek miałeś uczucie skrajnego zmęczenia, niewytłumaczalnego pecha lub nagłych kłótni? To może być atak duchowy i możesz być na niego narażony, nawet o tym nie wiedząc. Ale spokojnie, istnieje sposób, aby zamknąć swoje ciało przed wszelkim złem. Dziś ujawnię Ci potężną modlitwę, stosowaną od wieków, która osłania Twoje życie przed zazdrością, złym okiem, a nawet cięższymi atakami duchowymi. I udowodnię Ci, że działa. Jeśli poczujesz dreszcze lub lekką ulgę, gdy będę mówić, to znak, że ta ochrona już zaczęła działać w Tobie. Nie opuszczaj więc tego filmu, ponieważ w ciągu najbliższych sekund poznasz sekret, którego wiele osób nigdy nie chciało, abyś odkrył. Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że twoja energia została wyssana bez wyjaśnienia? Ludzie doświadczający ataków duchowych często skarżą się na skrajne zmęczenie, bezsenność, koszmary i nawet uczucie ciężaru na ciele. Wielu nie zdaje sobie sprawy, że może to być spowodowane przez niewidzialne siły, które chcą osłabić twoją wiarę i oddalić cię od obecności Boga. Wróg działa podstępnie, wprowadzając zamęt, strach i zniechęcenie. Jednak istnieje sposób, aby całkowicie się chronić przed tymi negatywnymi wpływami. Potężna modlitwa może zamknąć twoje ciało i uniemożliwić jakiekolwiek zło dotarcie do twojego życia. Zanim ujawnię tę modlitwę, musisz zrozumieć, że ochrona duchowa nie polega wyłącznie na słowach, ale także na twojej wierze. Bóg uczy nas, że ci, którzy trwają w Jego obecności, są niezachwiani, niezależnie od ataków wroga. Jednak wiele osób ignoruje wyraźne znaki świadczące o duchowej podatności. Małe objawy, takie jak ciągłe negatywne myśli lub seria niepomyślnych wydarzeń, mogą oznaczać, że siły zewnętrzne próbują cię osłabić. Teraz nauczę cię pierwszej części tej modlitwy, ale pamiętaj, będzie ona kompletna dopiero wtedy, gdy odmówisz jej ostatnią część na końcu filmu. Panie Wszechmogący, źródło światła i nieskończonej ochrony, staję przed Tobą w pokorze i wierze. Proszę, okryj moje życie swoim świętym płaszczem, osłaniając mojego ducha przed wszelką negatywną energią i złymi wpływami. Niech żadna ciemność mnie nie dosięgnie, a każda próba wroga zostanie udaremniona przez Twoją moc. Teraz, jeśli naprawdę chcesz zamknąć swoje ciało przed jakimkolwiek atakiem, nie opuszczaj tego filmu. Modlitwa zadziała w pełni tylko wtedy, gdy odmówisz jej drugą część na końcu. W ciągu najbliższych minut pokażę Ci, jak działają ataki duchowe i jak rozpoznać, czy jesteś ich celem.
Niektórzy ignorują te sygnały i cierpią, nie wiedząc, co jest prawdziwą przyczyną ich problemów. Jeśli czujesz, że twoje życie nie układa się jak wcześniej, oglądaj dalej, bo to może się teraz zmienić. Wiele osób uważa, że ataki duchowe to przesąd, ale prawda jest taka, że nawet nauka potwierdziła, że negatywne energie mają wpływ na nasze życie. Czy zauważyłeś, że kiedy jesteś otoczony przez negatywnych ludzi, twój nastrój się zmienia? Albo że po wizycie w pewnych miejscach twoje ciało czuje się ciężkie, jakbyś nosił coś niewidzialnego. To nie jest przypadek. Siły duchowe działają wokół nas cały czas, a jeśli nie jesteś chroniony, możesz stać się łatwym celem. Modlitwa, którą właśnie rozpocząłeś, musi zostać zakończona. W przeciwnym razie twoja ochrona pozostanie niekompletna. Mało kto wie, że wróg wchodzi tylko tam, gdzie znajdzie otwarte drzwi. Jeśli twoja wiara jest osłabiona, jeśli dopuszczasz destrukcyjne myśli lub dajesz miejsce emocjom takim jak strach i złość, otwierasz się na ataki duchowe. Wielu wierzy, że tylko przedmioty religijne mogą chronić, ale prawdziwa duchowa osłona pochodzi z wnętrza ciebie, poprzez twoją więź z Bogiem. To, co robimy tutaj, to nie jest zwykła modlitwa, to prawdziwa tarcza, która odsunie każdą złą energię i przywróci ci spokój. Teraz uważaj. Wiele ataków duchowych zaczyna się w milczeniu. Najpierw drobne rzeczy zaczynają się psuć. Potem zaczynasz czuć się bez energii, tracisz motywację i twoje życie wchodzi w cykl przeszkód. Zanim się zorientujesz, jesteś całkowicie owinięty negatywną energią. Najbardziej niebezpieczne? Większość ludzi zbyt późno zauważa, że to nie jest zwykły pech, to prawdziwy atak. Jeśli kiedykolwiek czułeś, że twoje życie po prostu utknęło w miejscu, to może dziać się z tobą właśnie teraz. Ale spokojnie, bo zaraz nauczę cię, jak natychmiast to przełamać. W ciągu najbliższych minut ujawnię najczęstsze oznaki ataku duchowego i pokażę ci, jak go powstrzymać. Ale najpierw napisz w komentarzu poniżej, czy kiedykolwiek czułeś, że twoje życie było zablokowane bez wyjaśnienia. To bardzo ważne, ponieważ samo uświadomienie sobie tego problemu już zaczyna cię uwalniać. A teraz przejdźmy do kolejnej części. Symptomy ataku duchowego, które wielu ignoruje. Jeśli zignorujesz te znaki, możesz nieświadomie otwierać drzwi dla negatywnych energii. Wiele osób zdaje sobie z tego sprawę dopiero wtedy, gdy jest już całkowicie uwikłanych w cykl negatywności, gdzie wszystko zaczyna się psuć. Ale oto prawda. Atak duchowy nie dzieje się od razu, przychodzi stopniowo, odbierając ci energię, spokój i wiarę. Czy kiedykolwiek zdarzyło ci się nagle doświadczać bezsenności, braku motywacji, nieuzasadnionych kłótni lub ciągłego pecha? Jeśli twoja odpowiedź brzmi tak, bądź czujny, bo to może być wyraźny znak, że coś niewidzialnego próbuje cię dosięgnąć. Najważniejsze oznaki duchowej podatności. Pierwsze uczucie ciężaru w ciele i umyśle.
Masz wrażenie, jakby coś wysysało twoją energię? Budzisz się zmęczony, mimo że dobrze spałeś, a w ciągu dnia towarzyszy ci niewytłumaczalne wyczerpanie. To nie jest zwykłe zmęczenie, to osłabienie duchowe. Druga seria niefortunnych zdarzeń. Małe rzeczy zaczynają się psuć, a potem przychodzą większe problemy. Trudności finansowe, konflikty rodzinne, a nawet niewyjaśnione choroby. To nie jest zbieg okoliczności. Może to być bezpośredni atak na twoje życie. Trzecie, nagłe zmiany emocjonalne. Odczuwasz głęboki smutek bez wyraźnego powodu? Nagle stajesz się drażliwy, zniechęcony albo zaczynasz odsuwać się od ludzi, którzy dobrze na ciebie wpływają. Wróg działa poprzez emocjonalne zamieszanie, aby cię osłabić. Sprawia, że tracisz chęć do modlitwy, walki i wiary. To właśnie wtedy wielu ludzi poddaje się negatywności. Ale ty nie możesz wpaść w tę pułapkę. Teraz nadszedł czas na działanie. Jeśli rozpoznałeś któryś z tych znaków w swoim życiu, napisz w komentarzu ochrona. To więcej niż komentarz, to akt wiary. I co najważniejsze, nie odchodź, bo teraz nauczę cię, jak stworzyć niezniszczalną tarczę duchową, która uniemożliwi jakikolwiek atak. Najważniejsza część, jak zamknąć swoje ciało i odciąć te złe energie teraz. Skoro dotarłeś aż tutaj, już wiesz, że ataki duchowe są realne i mogą dotykać cię w tej chwili. Teraz nadszedł czas, aby dowiedzieć się, jak skutecznie się chronić. Jeśli nie zamkniesz swojego ciała duchowo, nadal będziesz narażony na zazdrość, negatywne energie i ukryte siły. Dobra wiadomość jest taka, że Bóg dał nam potężne narzędzie, które blokuje wszelkie zło, modlitwę ochronną. Ale uważaj! Nie wystarczy się tylko modlić, musisz to robić w odpowiedni sposób, aby stworzyć niezniszczalną tarczę wokół siebie. Jak prawidłowo się chronić? Pierwsze, wzmacniaj się duchowo każdego dnia. Tak jak wojownik nie wchodzi na pole bitwy bez zbroi, tak ty nie możesz stawić czoła światu bez ochrony duchowej. Modlitwa, połączona z wiarą i mocą słowa, tworzy wokół ciebie pole ochronne. Ale oto sekret. Wiele osób modli się słabo, bez energii, a potem zastanawia się, dlaczego nic się nie zmienia. Wróg nie boi się pustych słów, on boi się tych, którzy modlą się z przekonaniem i autorytetem. Druga ochrona twojego domu przed negatywnymi wpływami. Osoby, które ciągle narzekają, plotkują lub niosą negatywną energię, mogą zanieczyszczać twoje otoczenie, nawet jeśli tego nie zauważasz. Z tego powodu za każdym razem, gdy poczujesz, że w twoim domu panuje ciężka energia, módl się i ogłoś. Tylko światło Boże może tutaj wejść, a całe zło jest zakazane.
Możesz odczuć fizyczne oznaki uwolnienia, ulgę w atmosferze, zniknięcie ciężaru z pleców, a nawet pozytywne zmiany w życiu finansowym i emocjonalnym. To dowód na to, że Twoja ochrona duchowa działa. Teraz nadszedł moment, aby zakończyć modlitwę, którą rozpoczęliśmy na początku tego filmu. Bez tej końcowej części Twoja ochrona nie będzie kompletna. Za chwilę poprowadzę Cię przez najpotężniejszą modlitwę, która zamknie Twoje ciało i odsunie każdy duchowy atak. Przygotuj się, bo teraz nastąpi najważniejszy moment tego nagrania. Teraz ostatecznie zamkniemy Twoją duchową ochronę. Jeśli czujesz, że potrzebujesz ochrony, nie tylko słuchaj tej modlitwy, odmów ją razem ze mną. Słowa mają moc, ale prawdziwa przemiana następuje wtedy, gdy wypowiadasz je z wiarą i wiesz, że Bóg już działa w Twoim życiu. Jeśli do tej pory poczułeś dreszcze, ulgę w sercu lub silne emocje, to znak, że Twoje uwolnienie właśnie się rozpoczęło. Teraz zamknij oczy i módl się ze mną. Panie Boże Wszechmogący, nieskończone źródło światła i miłości, staję przed Tobą z niezachwianą wiarą. Błagam o Twoją boską ochronę, aby zamknąć moje ciało przed wszelkim działaniem zła, zazdrości i negatywnej energii. Niech żadne zło nie będzie w stanie mnie dotknąć, bo jestem otoczony Twoim Duchem Świętym. Niech każda wypowiedziana przeciwko mnie klątwa zostanie teraz złamana. Niech każda bariera, która powstrzymuje mnie przed rozwojem, zostanie zniszczona przez Twoją potężną siłę. Panie, poślij swoich aniołów, aby strzegli moich dróg i uczynili z mojego życia świadectwo Twojej mocy. W imię Jezusa. Amen. Jeśli poczułeś coś wyjątkowego podczas tej modlitwy, napisz Amen w komentarzu poniżej. To nie jest zwykły komentarz, to deklaracja wiary, duchowa pieczęć ochrony nad Twoim życiem. Wiele osób odczuło natychmiastowe zmiany po tej modlitwie, a teraz kolej na Ciebie. Teraz zwróć uwagę. Ta modlitwa jest potężna, ale aby Twoja ochrona pozostała aktywna, musisz zrobić coś bardzo ważnego. W ciągu najbliższych sekund wyjaśnię Ci, jak utrzymać swoją duchową tarczę w nienaruszonym stanie i już nigdy więcej nie cierpieć z powodu ataków duchowych. Jeśli chcesz mieć pewność, że ta ochrona nadal będzie nad Tobą czuwać, nie wychodź teraz, ten kolejny krok może zmienić Twoje życie na zawsze. Teraz dotarliśmy do najpotężniejszego momentu tego nagrania. Jeśli czujesz, że potrzebujesz ochrony, nie tylko słuchaj tej modlitwy, módl się razem ze mną. Słowa mają moc, ale prawdziwa przemiana następuje wtedy, gdy wypowiadasz je z wiarą i wiesz, że Bóg już działa w Twoim życiu. Jeśli do tej pory poczułeś dreszcze, ulgę w sercu lub silne emocje, to znak, że Twoje uwolnienie właśnie się rozpoczęło. Teraz zamknij oczy, weź głęboki oddech i módl się ze mną. Panie Boże Wszechmogący, nieskończone źródło światła i miłości, staję przed Tobą w pokorze i wierze.
Dziś proszę, abyś okrył moje życie swoim świętym płaszczem, chroniąc mnie przed wszelką negatywną energią, zazdrością i jakimkolwiek działaniem wroga. Niech żadne zło mnie nie dosięgnie, bo jestem chroniony przez Twojego Ducha Świętego. W imię Jezusa łamię teraz każde słowo porażki wypowiedziane przeciwko mnie, każdą myśl strachu, każdą pułapkę wroga, która próbuje mnie osłabić. Niech cała ciemność zostanie rozproszona i niech tylko Twoje światło króluje w moim życiu. Panie, wysyłam teraz tę modlitwę jako duchową tarczę dla mojego domu, mojej rodziny i wszystkich, którzy potrzebują tej ochrony. Proszę, aby Twoi aniołowie wojownicy byli wokół mnie, zapobiegając zbliżeniu się jakiejkolwiek złej siły. Niech każdy łańcuch ucisku, każde duchowe obciążenie i każda bariera blokująca moją pomyślność zostaną złamane teraz przez moc Twojego imienia. Niech droga się otworzy, niech właściwe drzwi się ujawnią i niech moje życie zostanie przemienione przez Twoje miłosierdzie. Moje ciało, mój umysł i moja dusza należą do Ciebie i żadna przeciwnik nie zwycięży. Od dziś deklaruję, że jestem duchowo osłonięty, otoczony Twoją miłością i prowadzony przez Twoje światło. Żadne zło nie będzie w stanie mnie dosięgnąć, bo Ty, Panie, jesteś moją twierdzą i moim schronieniem. Będę kroczyć z pewnością, wiedząc, że jestem chroniony przez tego, który nigdy nie zawodzi. Niech moja wiara pozostanie niezachwiana i niech moje życie będzie żywym świadectwem Twojej mocy. W imię Jezusa pieczętuję tę modlitwę i nikt nie będzie mógł jej złamać. Amen. Jeśli poczułeś coś wyjątkowego podczas tej modlitwy, napisz amen w komentarzu poniżej. To nie jest zwykły komentarz, to deklaracja wiary, duchowa pieczęć ochrony nad Twoim życiem. Wiele osób odczuło natychmiastowe zmiany po tej modlitwie, a teraz kolej na Ciebie. Teraz zwróć uwagę. Ta modlitwa jest potężna, ale aby Twoja ochrona pozostała aktywna, musisz zrobić coś bardzo ważnego. W ciągu najbliższych sekund wyjaśnię Ci, jak utrzymać swoją duchową tarczę w nienaruszonym stanie i już nigdy więcej nie cierpieć z powodu ataków duchowych. Jeśli chcesz mieć pewność, że ta ochrona nadal będzie nad Tobą czuwać, nie wychodź teraz, ten kolejny krok może zmienić Twoje życie na zawsze. To nie jest przypadek, że dotarłeś aż tutaj. Bóg już zaczął działać w Twoim życiu, a ta modlitwa to dopiero pierwszy krok do wzmocnienia Twojej duchowej ochrony. Ale uwaga! Walka duchowa nigdy się nie kończy, a jedynym sposobem na utrzymanie swojej tarczy w nienaruszonym stanie jest trwanie w wierze. Teraz pokażę Ci, co musisz zrobić, aby zapewnić sobie ochronę przed jakimkolwiek atakiem duchowym. Następny krok jest prosty, ale niezwykle potężny. Udostępnij ten film przynajmniej jednej osobie, która potrzebuje tej modlitwy.
Gdy przekazujesz tę ochronę dalej, wzmacniasz również swoją własną duchową tarczę. Wyślij to do przyjaciela, członka rodziny lub kogoś, kto według ciebie potrzebuje tej modlitwy. Może to być dokładnie to, na co ta osoba czekała. I oto sekret, o którym wiele osób nie wie. Ochrona duchowa to dopiero początek. Jeśli naprawdę chcesz uwolnić się od wszelkiego cierpienia i żyć w pokoju oraz obfitości, musisz zobaczyć to kolejne nagranie. Potężna modlitwa. Koniec cierpienia zaczyna się tutaj. W tym nagraniu dowiesz się, jak zrobić kolejny krok, aby na zawsze odmienić swoje życie. Kliknij teraz i zobacz, jak ta modlitwa może zmienić wszystko dla ciebie. Zanim wyjdziesz, napisz w komentarzu ochrona zapieczętowana, aby potwierdzić, że ta modlitwa już działa w twoim życiu. To akt wiary, który jeszcze bardziej umocni twoje duchowe zobowiązanie. Teraz podejmij tę decyzję i nadal wzmacniaj swoją wiarę. Do zobaczenia w następnym nagraniu.